Och nie, dzisiaj znowu zostałam sama i tak strasznie mi się tu nudzi. O, nawet nie mam pomysłów, co mogłabym się bawić. Może, może wy mi coś doradzicie? Och tak, napiszcie mi, co wy robicie, gdy się nudzicie. I o, zostawcie łapki w górę, a ja w tym czasie pomyślę, co mogłabym robić. Ach, zaraz, zaraz, przecież mogłabym obejrzeć telewizję. Tam zawsze coś leci fajnego, ale a, w sumie to, to nie, nie mam na to ochoty. A, dzisiaj rano już oglądałam bajkę, więc może wymyślę coś innego. Hmm, muszę nad tym się zastanowić. W końcu w domu jest tyle ciekawych zakamarków, na pewno znajdę coś fajnego. Wiem, że wcześniej na to nie wpadłam. Mm, zaraz przygotuję jakąś pyszną przekąskę. O tak, muszę tylko sprawdzić, co mamy w lodówce i będę mogła coś ugotować. Och nie, Misio zapomniał zrobić zakupy. O, no to nic, muszę wymyśleć coś innego. Wiem, wiem, poczytam jakąś książkę. Misio ma tu tyle półek z książkami. Och, ale ja przecież do żadnej nie dosięgam. O, i co ja teraz mam robić? Hmm, muszę nad tym pomyśleć. O tak, a może zrobię magiczny napój dla misia? Powinien się ucieszyć. O, <laughs> ale będzie zabawa. <laughs> No dobra, to lecę do ogródka po jakieś fajne ziółka. Hmm. Och, to jeszcze za wczesna pora, żeby cokolwiek wyrosło. Hmm. W takim razie nic z mojego pomysłu. Muszę w takim razie zastanowić się nad czymś innym. A może, może... Ach, chyba zostaje mi nic, tylko poczekać na misia. Ale mam tyle czasu, zanim on wróci. O, o, ale zaraz on tu ma tyle ciekawych rzeczy. Może coś tam poznajdę. Och, misiu, ale tu panuje bałagan. O, wiem, mogę ci pomóc posprzątać. <laughs> Och tak, porządki, porządki, wiosenne porządki. Już raz, dwa i garnek będzie, o, tam, na kuchence. Tak, to jest jego odpowiednie miejsce. No to już hop, siup i do przodu.
Och, to tutaj też nie powinno stać. Może, o, na piecyku będzie na to odpowiednie miejsce, wręcz idealne. I od razu będzie więcej miejsca do zabawy. Mhm. Och, muszę jeszcze tylko przesunąć fotel i o, jen, jakie to ciężkie. O, ale się zmęczyłam. No, ale od razu jest to więcej miejsca. Hmm. Och, w domu już jest wszystko posprzątane. Czas zabrać się za ogródek, ale zaraz, co to jest? Muszę to sprawdzić. Ciekawe, co tam misiu ukrył. Ojejka, nie mogę w to uwierzyć. <laughs> Ale ze mnie farciara. O, jakie szczęście! To huśtawka, w końcu będę mogła się pobawić. Hurra! O, może misiu nawet zdąży przyjść, to się razem pohuśtamy. Muszę ją tylko troszkę odkurzyć. A, psik! Oj, jest cała zakurzona. Hmm, ale to nic, ja sobie z tym poradzę. O tak! O, z każdą chwilą wygląda już coraz lepiej. A ja nie mogę się coraz bardziej doczekać, kiedy wróci misio. Mhm. O, jeszcze tylko, och, jeszcze tylko poręczę i będzie gotowa. Jestem pewna, że mu się spodoba.
O, jeny, ale tu ładnie, jak czysto! Mm, muszę naprawdę podziękować Maszy. Zrobiła tutaj tyle rzeczy i to całkiem sama. Och, muszę teraz ją tylko odnaleźć. Masza, Masza, hop, hop, gdzie się podziała? O, Maszu, Masza, no chodź, pokaż się. Chcę ci podziękować, że tak ładnie posprzątałaś. Sam nigdy bym tak nie zrobił.
Och, misiu, misiu, spójrz, co znalazłam. Huśtawka, nawet ją odświeżyłam. Pobawisz się ze mną?
Ależ oczywiście, Maszo. <laughs>
No dobrze, podsadzić cię? To zaczynamy zabawę. Tak ciężko się dzisiaj napracowałaś, że do wieczora możemy się bawić. A później przygotuję dla nas coś pysznego. No dobrze, to my idziemy się huśtać, a wy, dzieciaki, napiszcie nam w komentarzu, jakie zabawy lubicie i nie zapomnijcie o łapce w górę. Pa, pa!